Hej, cześć, z tej strony TV Player, a dzisiaj pokażę Wam nowości z Brawl Stars. I też powiem, dobra, tutaj mamy od razu nowy tryb, czyli batalię. Zbieraj punkty pokonując przeciwników, pierwsza drużyna zdobędzie 8 punktów. Dobra. Pierwsze, jaki zadymiarz będzie na dobrą mapę. Znaczy no w ogóle na cały tryb. Myślę, że na pewno będzie tutaj dobry taki no... Myślę, że będzie taki... Myślę, że Grom będzie ok. Może być nawet dobry. Grom może być ok. Ma swoją... Wiem, on podrzuca. Myślę, że takie na daleko mapki, no to myślę, że takie zasłonięte bardziej, no to okej, mogą być. Jak najbardziej. Dobry jest też poza tym, także można go zaliczyć. Na takie bardzo bliskie mapy Mortis, albo na takie też dalekie. Mortis, no to nie muszę wam przedstawiać, on jest dla mnie dobry. To jest drugi. Trzeci to może być ewentualnie jeszcze taka postać jak może 8-bit i jeszcze ewentualnie Bo i jeszcze Edgar. Edgarem jeszcze nie grałem na tamtym, także nie wiem. Ale tutaj Piper może być nawet dobra. Okej, no to zagramy sobie na batalię. Może zagramy sobie Piperką. Dobra, zagrajmy sobie jedną gierkę Piperką. I zaraz to sobie przetestujemy, czy ona jest dobra. Ta Pipereczka. Jak się dobrze gra Piperą, to oczywiście. Chociaż Grom bardziej chyba. Chyba Grom tak, to tak najbardziej. Kurde. Boże. Niech to.
Niech to. Nie no, Piperka się tutaj w ogóle nie nadaje. W ogóle. Totalnie się w ogóle nie nadaje. Także nie bierzcie jej. Dobra, teraz spróbuję Mortisa. Mortis może... Może ewentualnie jeszcze Mortis może się sprawdzić. Dobra, możemy tutaj... Dobra, załatwiłem tylko jedną osobę. Także może być, ale takie najbardziej nie na daleko. Co? Boże. Nie. Nie. Jeszcze się... Po co się tam pakuje jeszcze? No super. Mortis może się nadawać, chociaż nie wiem. Dobra, zróbmy teraz Groma. Może być... Nie wiem. Grom może być dobry chyba. Boże, nie, no jeszcze... Głupi. No to... Dobra. O! Tak, Grom ewentualnie chyba tutaj najlepszy. Zobaczcie, już tutaj zrobiłem 4 fragi. Czy tam 3. Zostaw mnie El Primo. Grom nie jest najgorszy. Może być.
O, załatwiłem. No tutaj powiem, Grom lepiej się spisuje, może być dobry nawet na tą mapę. Okej, otwórzmy sobie jeszcze skrzyneczkę. Do Stu punkty? Okej. Dobra. Tutaj jeszcze ulepszymy sobie Pamka. Dobra, a teraz sobie właśnie tutaj ten batalia, czyli to będzie, kto zdobędzie 8 punktów, czyli jak zdobędzie, jeszcze będzie tam innych, będzie trochę jeszcze innych tego, także będzie trochę tych trybów. To jest tak, oto starcie, to jest to starcie solo, co pierwsze było tutaj. Oto, tylko że trochę to inaczej zmieniło. Tutaj jest za 23 minuty i to jest gra, a tutaj mamy, będziemy mogli mieć 8. 8 będziemy mieć, teraz mamy 14. Aktualnie mamy teraz 14 tego, ale będzie tego troszeczkę więcej. Okej, no to mamy te tryby nowe. Będą też mapki. Mapki to już wam mogę powiedzieć. Zobaczcie, tutaj są cięcie poprzeczne, zatopiona tama. O, coś takiego. Mniej więcej będzie te samo otoczenie, tylko to samo będzie wszystko, tylko że trochę inne mapy. Bo będą mętne wody. O, mętne wody, kurczę, no to tutaj bardzo jest dużo krzaków. Nawet. Także gromem można też na knockout. Ale najlepszy według mnie na batalię to jest grom. Na takie bardzo dalekie mapy. Bo on jest dobry. Piper w ogóle nie. Może jeszcze Belle, bo Belle też jest nawet dobra. Może być.
Jak trafię przeciwnika. Ten kiełek, no tak nie za bardzo, no to umie grać nim to na pewno. Ems na pewno też może być. B na pewno też, bo B jest ogólnie jakimś tak totalnym koksem w całej grze, no to wiecie, no to ci, którzy lubią bardzo grać B, no to polecam na właśnie takie mapy. Ale nie polecam na pewno tutaj Poco, już wam mówię, Dynamike'a, Nitę nie, Shelly nie, no chyba że są bliskie mapy. W takiej mapie, gdzie jest dużo krzaków, no to wtedy bierzcie sobie Rosę. Rosę sobie bierzcie, jak będzie dużo krzaków. I to w sumie tyle, wszystko. I to w sumie wszystko. Jest bardzo... Zobaczcie, ja nigdy jeszcze nie miałem legendy, a mam tylko mityki i chromatyki. Mam tylko kilka mityków, ale już nieważne. Moim zdaniem no to jest najlepszy tutaj też Grom, bo Grom, ja myślałem, że będzie taki słaby, a jest dobry. Nawet dobry jest, bo taki thrower to jest naprawdę dobry. Gdyby jeszcze miał ten gadżet, o ten, salwa kolegów, no to to byłby jeszcze mocniejszy. Nawet. Bo to jest jednak 3 razy po 3, 1350, także Rafsa tutaj w ogóle nie polecam. No ci, którzy zadają, ci, którzy na daleko to na pewno 8-bit, może i no, nie najgorszy jeszcze jest Bull. Bull jest nie najgorszy, ale też nie najlepszy. Także nie liczcie na to. Jakaś taka też legenda, może też Amber, bo też jest dobra, i Kruk. I to wszystko. Bo Kruk jest też nawet mocny. I to bardzo. Także uważam, że na te takie tryby, no to właśnie na taki tryb, no to takie postacie, które wymieniłem, będą ok. Także życzę Wam miłego wieczoru. Także papa, pa, cześć.